sześćdziesięciu rolników pewnej wsi zbierało dynię i okazało się, że jedna trzecia tych rolników zebrała po dwie tony, jedna piąta rolników po trzy tony, jedna szósta rolników po cztery tony, jedna dziesiąta rolników po pięć ton, a jedna piętnasta rolników po sześć ton. Pozostali rolnicy zebrali po jednej tonie. Ile wynosi średnia liczba ton zebranych dyni przez jednego rolnika? Aby obliczyć średnią liczbę ton zebranych przez jednego rolnika, należy policzyć, ile wszystkich ton wszyscy zebrali łącznie i podzielić przez ilość rolników, czyli przez sześćdziesięciu. No więc rozpocznijmy obliczenia. Jedna trzecia rolników zebrała po dwie tony. Ale ile to jest jedna trzecia rolników? Jedna trzecia z jakiej liczby? Z sześćdziesięciu, czyli jedna trzecia razy sześćdziesiąt. sześćdziesiąt trzecich, bo sześćdziesiąt mnożymy przez licznik. sześćdziesiąt razy jeden to jest sześćdziesiąt, przez trzy to jest dwa. dwudziestu rolników zbierało po dwie tony. Dalej. Jedna piąta rolników po trzy tony. Ile to jest jedna piąta rolników? Jedna piąta rolników, czyli jedna piąta razy sześćdziesiąt. sześćdziesiąt na pięć to jest dwanaście. Dalej. Jedna szósta rolników zbierała po cztery tony. Ile to jest jedna szósta z sześćdziesięciu? sześćdziesiąt na sześć to będzie dziesięć. Dalej, dziesięciu rolników. Jedna dziesiąta rolników po pięć ton. Ile to jest jedna dziesiąta rolników? Jedna dziesiąta razy sześćdziesiąt to będzie oczywiście sześć. No i teraz jedna piętnasta. Jedna piętnasta razy sześćdziesiąt to jest cztery. No i teraz ilu rolników już mamy policzonych? dwadzieścia, dwanaście, dziesięć, sześć i cztery. To są rolnicy, którzy są już policzeni, ale nie mamy liczby tych pozostałych rolników. Więc od całości, od sześćdziesięciu rolników odejmiemy to, co nam już wyszło, czyli dwadzieścia, dwanaście, dziesięć, sześć i cztery. dwadzieścia plus dziesięć i plus dwanaście to jest trzydzieści dwa, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt dwa, czyli sześćdziesiąt odjąć pięćdziesiąt dwa to będzie ośmiu rolników. To jest ta pozostała część.
Dobrze. No i co teraz? Teraz policzymy. Skoro dwudziestu rolników zbierało po dwie tony, to ile ton łącznie zebrało? dwadzieścia razy dwa to będzie czterdzieści. Dalej. Skoro dwunastu rolników zbierało po trzy tony, to dwanaście razy trzy to jest trzydzieści sześć. Skoro dziesięciu rolników zbierało po pięć ton, to dziesięć razy pięć, nie, po cztery tony, przepraszam, dziesięć razy cztery to jest czterdzieści. Dalej. Skoro sześciu rolników zbierało po pięć ton, to sześć razy pięć to jest trzydzieści. No i czterech rolników zbierało po sześć ton, to cztery razy sześć będzie dwadzieścia cztery. No i ci pozostali rolnicy, wyliczyliśmy, pozostałych rolników było osiem i ci rolnicy zebrali tylko po jednej tonie, tylko, czyli osiem razy jeden to jest osiem. No i teraz ile ton wszystkich zebrali rolnicy, tak? Wszystkich tych dyni. Łączna suma ton zebranych przez wszystkich rolników. Dodajemy do siebie, tak? czterdzieści, trzydzieści sześć, czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia cztery i osiem, więc łącznie rolnicy zebrali sto siedemdziesiąt osiem ton. No i tak jak wcześniej mówiłam, żeby obliczyć średnią, to będziemy łączną liczbę zebranych ton dzielić przez ilość rolników. Ile wynosi łączna liczba zebranych ton? sto siedemdziesiąt osiem, tak? To już wyliczyliśmy. Natomiast ilu wszystkich rolników było? sześćdziesięciu. Tak? Czyli sto siedemdziesiąt osiem podzielić na sześćdziesiąt. To będzie dwie całe na pewno. I zostanie w liczniku pięćdziesiąt osiem, w mianowniku jest sześćdziesiąt. No ale oczywiście, jeżeli mamy tutaj ułamek do skrócenia, to skracamy. Dwie całe zostaje bez zmian. pięćdziesiąt osiem i sześćdziesiąt na pewno można przez dwa podzielić. sześćdziesiąt na dwa to jest trzydzieści, a pięćdziesiąt osiem na dwa to jest dwadzieścia dziewięć.
I już mamy naszą odpowiedź. Pytanie było, ile wynosi średnia liczba ton zebranych dyni przez jednego rolnika? Możemy odpowiedzieć, średnia liczba ton zebranych dyń na jednego rolnika to dwa i dwadzieścia dziewięć trzydziestych tony. Tutaj jeszcze brakuje wyrazu tony. Nie, w zasadzie to już tutaj mamy. Średnia liczba ton zebranych dyń na jednego rolnika to dwa całe dwadzieścia dziewięć trzydziestych. Dziękuję.